Wielkimi krokami zbliża się pierwszego maja, a ty już teraz możesz zgarnąć trzysta złotych bliczka i zaplanować wybitną majówkę. Szczegóły konkursu oraz regulamin w linku w opisie. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. Dzisiaj, moi drodzy, widzimy się w bonusowym odcinku dla, jak ja to nazywam, lorowych świrusów. Dzisiaj, moi drodzy, tak jak ostatnio w odcinku już chyba wspominałem, e, pierwszorzędne, takie podstawowe rzeczy, informacje będziemy sobie podczas odcinka czytać tak, żeby na bieżąco informować się i do, doinformowywać właściwie. Natomiast drugorzędne będziemy czytać sobie w takich bonusowych odcinkach. Sekundka momentu, mój drogi widzu, jeżeli podoba Ci się materiał lub kanał, zostaw subskrypcję, najlepiej z dzwonkiem i łapkę w górę. A partnerem kanału jest Instant Gaming, gdzie możecie kupować gry nawet do dziewięćdziesięciu procent taniej. Link w opisie. I tutaj powiem Wam, że nie wiem, czy te bonusowe odcinki będą co odcinek, natomiast na pewno co jakiś czas będziemy musieli tą wiedzę drugorzędną sobie uzupełnić, tak aby jak najlepiej poznać świat, poznać lore mm, tutaj Mass Effecta. I wydaje mi się, że będzie to dobre rozwiązanie, no i zawsze znajdzie się dla, coś dla tych ludzi, którzy nie chcą aż tak bardzo wgłębiać się w lore i dla tych, którzy wręcz przeciwnie tak chcą. Więc moi drodzy, ja szybciutko przypominam o bliczku. pierwszego maja losowanie, możesz zgarnąć trzysta złotych. Link w opisie do filmu, gdzie tłumaczę, co wystarczy zrobić, więc jeżeli masz ochotę zgarnąć fajne pieniądze na majówkę, no to gorąco zachęcam. No i moi drodzy, mamy tutaj <clears throat> na samym początku informację o sobie. Ja postaram się wam to jeszcze bez nowych okularów dość dobrze przeczytać. Niestety okulary będę miał dopiero w poniedziałek, w poniedziałek czternastego, więc jeszcze jadę na małym ekranie z, ma- z moimi starymi okularami. Jakoś postaram się to dobrze czytać. <clears throat> Dorastałeś na ziemi, ale nie znałeś swoich rodziców. Byłeś dzieckiem ulicy, przeżyłeś dzięki sprytowi i determinacji. Ukryty w rynsztokach wielkich miast ziemi. Aby rozpocząć lepsze życie, wstąpiłeś w szeregi przymierza i zgłosiłeś się do udziału w ekspedycjach na Akuzę. W bujnym, odległym świecie na obrzeżach terenów przymierza, w których nagle utracono łączność. Na Akurze odnaleźliście nienaruszoną osadę, ale nikogo żywego. Miażdży paszcze zaatakowały o zmroku, bezrozumne obrzydlistwa, pancerze i macki, które wyrosły spod ziemi. Stały ostrzał nie zagłuszył wrzasków żołnierzy z twojego oddziału wciągających, wciąganych pod powierzchnię, by tam umarli w męczarniach. Na Akuzę zginęło dwudziestu dwóch Marines. Tylko tobie udało się stamtąd wrócić. Pomnik w kolonii upamiętnia masakrę i przypomina, i przypomina o wysokiej cenie, jaką czasem musi zapłacić ludzkość, chcąc osiągnąć, chcąc, chcąc sięgnąć gwiazd.
Powiem wam tak, o międzypaszczach wiemy bardzo mało, natomiast wiemy tylko tyle, że są to bezrozumne stworzenia, które mają jakieś pa-, paszcze i macki i wciągają pod powierzchnię ziemi. No powiem szczerze, że jeszcze żyjącego człowieka ktoś wciąga, łamie, no to jest no bardzo okrutna śmierć. Natomiast y, zobaczcie, że dwudziestu dwóch Marines tam zginęło, my byliśmy dwudziestym trzecim, więc no <clears throat> to jest ta masakra, o której e, w fabule już słyszeliśmy. Na samym początku gry już słyszeliśmy, że tylko my przeżyliśmy. Tam rozmawiali, że możemy mieć traumę, ale e, sierżant, sierżant tutaj powiedział, że to, to znaczy kapitan powiedział, że my możemy być, a wręcz jest pewien, że jesteśmy idealną osobą, żeby tutaj przymierzem, <clears throat> żeby przymierzem, moi drodzy, tutaj jakby kierować. Stworzenie bardzo praktycznych narzędzi zwanych omnikluczami pozwala współczesnym armiom na dużą dozę elastyczności podczas ładowania sprzętu. Dostępnych jest wiele zestawów modyfikacji polowych, zwanych także ulepszeniami, które stosuje się do broni, pancerzy, omnikluczy, wzmocnień biotycznych, a nawet granatów. Ulepszenie z reguły składa się z niecałego tuzina części oraz dysku optycznego. Po załadowaniu do omniklucza dysk optyczny przekazuje wszelkie specyfikacje techniczne wymagane do wyprodukowania narzędzi oraz dodatkowych części niezbędnych do zainstalowania ulepszenia w danym sprzęcie. Sam proces składa, składania sprzętu opiera się o, na modułach, przepraszam, i instalacja trwa mniej niż jedną minutę. Ponieważ omniklucze zaprojektowane są tak, by korzystać z odzyskiwanego materiału powszechnie spotykanego w warunkach polowych, jak na przykład plastiku, ceramiki, metali lekkich, zmiennych e, w na pół roztopiony omniżel, by można było szybko zeń skorzystać. Wyszkolony żołnierz posiadający zestaw modyfikacji jest w stanie dostosować swój sprzęt bojowy do bieżącej sytuacji taktycznej na polu bitwy. Tu mamy informację na temat ulepszenia naszych broni. My tam już chyba ja już odcinek temu chyba pewne ulepszenia poczyniłem w pistolecie. Mogliśmy wymienić na inne, a natomiast zostałem przy tym pierwszym i tam chyba dałem amunicję. Amunicję zatruwającą, więc to jest właśnie coś, coś takiego jak te ulepszenia właśnie z omnikluczami. Spoko sprawa. Zobaczcie, ja też piję kawę. Niedawno wstałem. Możecie w tle słyszeć też małego. Przechodzi właśnie lekcje, uczy się cyferek, słówek i takich tam innych rzeczy z mamą, więc możecie w tle troszeczkę go podsłyszeć. I jeszcze oko mi łzawi, bo chyba cebulę kroiłem i dotknąłem się niechcąco. Moi drodzy, kolejnym etapem mamy ludzkość i przymierze systemów. Tutaj mamy dość długą listę, natomiast bardzo ciekawą, więc przejdziemy sobie przez nią, bo zobaczcie, że w dwa tysiące sześćdziesiątym dziewiątym roku posterunek Armstrong przy kraterze Secklotona, Boże, Shaklo, Shackletona, to pierwsza ludzka osada na Księżycu formalnie zostaje założona dwudziestego lipca. Setną rocznicę, przepraszam, ale to oko mi tak łzawi, muszę zrobić chwilę przerwy. Setną mm, rocznicę pierwszego lądowania księżycowego.
Dobra, chyba pieczenie oka i łzawienie opanowane. W, już tutaj będę mówił końcówką sto trzecim, dobrze? Będziemy wiedzieć, że to jest dwusetny, czyli w dwa tysiące sto trzecim roku Lowell City, Jeos Hasim, Hasma to pierwsza ludzka osada na Marsie. sto trzydziesty siódmy korporacja Edifel Ash, Ashland Energy demonstruje technikę uzyskania paliwa H E L trzy z atmosfery Saturna. sto czterdziesty drugi rozpoczyna się budowa stacji Garga, e, Gagarina, Skok Zero poza orbitą Plutona. sto czterdziesty ósmy badacze odkrywają proteańskie ruiny na e, Prometerii Platinum na Marsie. I słuchajcie, to jest przełomowy rok. dwa tysiące sto czterdziesty ósmy, zobaczcie jak, jak tutaj dużo, sześćdziesiąty dziewiąty, pierwszy posterunek w kraterze tam gdzieś tam na Księżycu. Tutaj zobaczcie, że raptem aż trzydzieści, e, trzydzieści cztery lata później pierwsza ludzka osada na Marsie, na Marsie. Zobaczcie, ile tu lat. Nagle tutaj zobaczcie, że odkrywają te proteańskie ruiny. Proteanie już wiemy, co to jest, bo z poprzedniego, e, z poprzedniego bonus contentu wiemy o tej rasie. No i zobaczcie, jak tu szybko już, patrzcie. sto czterdziesty dziewiąty przetłumaczenie proteańskich danych prowadzi ludzi do przekaźnika Charona. Przymierze systemu zostaje powołane, by koordynować badania i kolonizować kolonizację światów poza Układem Słonecznym. Zobaczcie, pięćdziesiąty pierwszy, sto pięćdziesiąty pierwszy. Katastrofa w między, międzynarodowym procesie kosmicznym w Singapurze powoduje, że, że wiatr przynosi pierwiastek zero w formie pyłu na tereny zamieszkałe. Przymierze rozpoczyna budowę stacji Arkan, Ark, e, Boże, Arcturus, Arcturus. sto pięćdziesiąty drugi. Około trzydzieści procent dzieci urodzonych w Singapurze cierpi na nowotwory po wystawieniu na działanie pierwiastka zero. Przymierze systemów rozpoczyna zasiedlanie pierwszej kolonii ziemskiej poza Układem Słonecznym planety Demetr. No i dochodzimy do dwa tysiące sto pięćdziesiątego czwartego roku, gdzie rodzimy się my, czyli komandor Shepard. sto pięćdziesiąty piąty Przymierze Systemów zajmuje, zajmuje ukończone części stacji Arkantu, Arkatrus, Ark, Boże, Atru, nie umiem czytać, Arcturus, Ark, Arcturus, tworząc zeń centrum dowodzenia. Sto pięćdziesiąty szósty. Niektóre z singapurskich dzieci wskazują śladowe zdolności telekinezy. sto pięćdziesiąty siódmy dochodzi do spotkania ludzkich badaczy z Taurianami, e, Taurianami. Wojna pierwszego kontaktu, okupacja i wyzwolenie ludzkiej kolonii Shanxi. No i mamy sto pięćdziesiąty siódmy. No i od tego już zobaczcie, że zobaczcie jak tutaj, jaki jest skok technologiczny, jaki jest skok już taki mm, ludzkości, że wszystko dzieje się właściwie z roku na rok, nie? Przypomina to bardzo dwutysięczny rok na, na świecie, nie? Kiedy ten przeskok technologiczny z M P trzy, M P cztery i w ogóle był, no naprawdę chwilę coś się dzieje. sto pięćdziesiąty ósmy ludzkość odkrywa potencjał biotyki. Rozpoczyna się międzynarodowa akcja śledzenia przypadków wystawienia na działanie pierwiastka zero. Około dziesięć procent dzieci wystawionych na jego działanie wskazuje mniejszy lub większy poziom zdolności biotycznych. sto sześćdziesiąty utworzono Parlament Przymierza Systemów. sześćdziesiąty piąty ludzie ustawiają placówkę dyplomatyczną na Cytadeli.
sto siedemdziesiąty. Bariańscy łowcy niewolników atakują Mindoir, kolonię Przymierza. sto siedemdziesiąty szósty. Skyliński Blitz, piraci łowcy niewolników atakują Elysium, ludzką stolicę w Skylińskim pograniczu. sto siedemdziesiąty siódmy. No i tutaj te miażdży pasze atakują Ak-, Akuzę, kolonię Przymierza. sto siedemdziesiąty ósmy. W odwecie za Skalijski Blitz flota Przymierza rozbija w pył armię łowców niewolników na księżycowym Torfan. No i my w tysiąc osiemset, w dwa tysiące sto osiemdziesiątym trzecim jesteśmy właśnie w tym momencie. Ja tutaj liczyłem chyba, e, bo niestety muszę ten odcinek nagrać drugi raz, że my mamy, ile my mamy lat? trzydzieści chyba coś mamy, czekajcie, gdzie jest, to Boże mi się jest. E, pięćdziesiąty czwarty, to do sześćdziesiątego jest sześć lat, siedem, osiem, e, Boże, tak? Dobrze mówię? sześć, siedem, osiem, to jest dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia dziewięć lat mamy. Jesteśmy bardzo młodziutcy. No i tak to wygląda w chronologii czasowej te wydarzenia, to dość ciekawe. No i mamy jeszcze opóźnione, znaczy statki i pojazdy. E, tu mamy statki kosmiczne, sensory. E, opóźnienie świetlne nie pozwala dostrzegać obiektów znajdujących się na wielkich odległościach w czasie rzeczywistym. <clears throat> Statek e, odpalający silniki przy przekaźniku Charona może być bez problemu dostrzeżony z Ziemi, znajdujący się w odległości pięć przecinek siedemdziesiąt pięć godzin świetlnych, sześciu miliardów kilometrów, ale Ziemia zobaczy wydarzenie dopiero pięć godzin czterdzieści pięć minut później z powodu ograniczenia prędkości światła. Obrońcy nie dostrzegają najeźdźców do momentu ich przylotu, ponieważ istnieją podróże i komunikacja z prędkością nadświetlną, ale nie ma sensorów nadświetlnych, fregaty są kluczowe do misji zwiadowczych i wartowniczych, nie? Czyli jakby no nie da się zobaczyć od razu tego, że jest ten skok, no bo jest to szybkość, jest to poza, szybkość poza szybkość światła, nie ma sensorów ani żadnych wykry-, żadnych urządzeń wykrywających taką prędkość. I sensory pasywne są używane do wykorzystywania na dalekim zasięgu, a sensory aktywne do uzyskania dokładnych informacji na krótkim zasięgu, które to informacje potrzebne są do celowania. Sensory pasywne za natomiast to między innymi detektory optyczne, termograficzne i radiowe, które szukają obie-, obiektów w kosmosie. Zasilenie statku wydziela olbrzymie ilości energii, ciepło systemu podtrzymywania życia, promieniowanie emitowane przez elektrownie i urządzenia elektryczne, spaliny silników odrzutowych, statki wyróżniające się na tle bliskiej zeru absolutnemu a temperatury przestrzeni międzygalaktycznej. Sensory pasywne mogą być używane podczas podróży z prędkością nad-, prędkościami nadświetlnymi, ale otrzymywane dane są poważnie zniekształcone przez efekt masy i efekt Dopplera. Sensory aktywne to radary i le-, lead, Boże, lad, ladary w wysokiej rozdzielczości, które emitują wiązkę energii i oczekują na odbity sygnał. Radary mogą, mają większe pole widzenia niż radary, ale ich rozdzielczość jest wystarczająca, aby stworzyć obraz wykrytego obiektu. Sensory aktywne są bezużyteczne w przypadku, gdy statek porusza się z prędkością nadświetlną. Więc jak widzicie, mamy mniej więcej już coś, gdybyśmy mieli w fabule czy coś, jak to działa, czemu coś widzimy, czemu nie, będziemy mieli to z tyłu głowy. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o informacje drugorzędne, jeżeli chodzi o informacje e, pierwszorzędne, no to już nauczyłem się, jak zrobić, żeby tu nie gadał.
Specters are agents.
Po prostu klikam, klikam, pach i już nie gada, możemy czytać sobie spokojnie.
The system, humanity.
No i tutaj też mamy tą wojnę pierwszego kontaktu, o której rozmawialiśmy. No wydaje mi się, że wszystkie informacje, które możemy, które są zawarte w leksykonie, mamy omówione, więc raczej my widzimy się w kolejnym odcinku już w misji, gdzie musimy iść na górę, zobaczyć co tam, gdzie tam ten nadajnik został przeniesiony. Ja gorąco dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku i że zostawiliście łapkę w górę przy tym odcinku oraz do zobaczenia wkrótce. Cześć!